Patrząc na ich ostatnie wyniki, uważam, że no, drużyna się poprawiła, bo nie są to już takie wyniki, gdzie zdobywają po zero przyłożeń albo maksymalnie jedno, tylko no, stawiają się drużyną i chyba to widać. No, dzisiejszy mecz pokazał, że po prostu ta drużyna pnie się cały czas do góry, bo w pewnym momencie meczu to nawet myślałem, że <laughs> gdyby została minuta, to nie wiem szczerze, co by się wydarzyło. Myślę, że jeżeli byśmy zachowywali tą dyscyplinę w drużynie, nie robili jakichś głupich, karnych czy spalonych i nie dostawali właśnie za to kartek, to myślę, że gra wyglądałaby o wiele lepiej, bo zauważyłem, że są takie momenty, gdzie się po prostu za bardzo podpalamy. Uważam, że pierwsza połowa wyglądała jeszcze w miarę stabilnie, nie było tyle kłótni na boisku, co w drugiej. W drugiej nie trzymaliśmy dyscypliny za bardzo, po tym otrzymaliśmy chyba dwie żółte kartki, z tego co pamiętam, raz graliśmy w 13. No i właśnie takie momenty zadecydowały o tym, że no, Białystok wykorzystał przewagę i przyłożył nam kilka razy. Cóż, no, wygraliśmy jednym punktem, tak? Ze zwycięstw trzeba się cieszyć. Plany na przyszły sezon są ambitne, tak? W przyszłym sezonie jest plan, żeby powalczyć o medal. Nie wiem dokładnie, jaki czas pokaże. Po przyjściu nowego trenera kompletnie zmieniliśmy system treningów. Są one cięższe i bardziej, że tak powiem, wydajne dla nas. I oczekiwania przez to właśnie na przyszły sezon są większe. Tak? Chcemy powalczyć o medale.